Faul niesportowy Gorana Jagodnika. Wyczuleni sędziowie na te ruchy łokciem Słoweńca. Tu popatrzmy, to jeszcze nie, to nie.
Popatrzmy, tu myślałem właśnie, że jest faul Andruszki, a tam gdzieś poza piłką widocznie było przewinienie.
Tak, Paczesasa poszturchiwał Goran Jagodnik, a zatem odwrócenie zupełnie sytuacji, bo akcja w tej chwili przenosi się pod kosz. Prokomu Trefla będzie miał rzuty wolne Tomas Pačėsas, a potem jeszcze piłka z boku dla Anwilu. 32-26, a więc już sześciopunktowe prowadzenie. No i może być 8, jeśli trafi dwa razy litewski rozgrywający. Myślę, że Goran Jagodnik troszeczkę tutaj przeszarżował. Wyczuleni sędziowie dlatego, że przecież dostał już nawet karę finansową od Polskiej Ligi Koszykówki za podobne zagranie w jednym z meczów finałowych.
Pacesas też oglądany zresztą, a więc to ta dwójka, która trochę premii musiała oddać.
A zatem 34-26 dla Anwilu, który radzi sobie coraz lepiej. I jeszcze piłka z boku, znowu Pačėsas. Kele, koło niego Markowicz, Pluta i Krzykała.
Teraz trójką obwodowych graczy Anwil, Pluta, Pacesas i Skele.
Andrzej Pluta.
No i silniejsza fizycznie piątka Prokomu Trefla, jak sobie poradzi. Andruszka, Jagodnik pod koszem. Pluta i Markowicz. No tu przewaga po stronie zawodnika Prokomu wyraźna. Brankowicz, Krzykała do Jagodnika. Jagodnik i Andruszka. I poradził sobie Słoweniec.
Trafił. Trafił, ale warto zauważyć, że w ataku zawodnicy Prokomu Trefla w momencie otrzymania piłki nie mają nawet pół metra swobody. Od razu blisko nich z ręką na zawodniku jest któryś z obrońców.
Szybko do ataku przebieg z piłką Pačėsas. Dobre, dobre ostatnie minuty Pačėsasa.
34-28, prowadzenie Anwilu. No i mamy dopiero 4 minuty i 18 sekund do końca drugiej kwarty. Nic jeszcze nie jest rozstrzygnięte.
I jeszcze raz Pacesas i jeszcze raz skutecznie.
Pačėsas.
O takimi ma jednak wybór trener Andrzej Urlep. Zawsze któryś z koszykarzy zaskoczy. Tak było w tym trzecim spotkaniu tutaj, kiedy właśnie rezerwowi zaskoczyli. Przypomnijmy, że ten mecz trzeci właśnie wygrali koszykarze Anwilu we własnej hali. Na razie oba zespoły wygrywają na zmianę.
Nie ma punktów. Faul Armandsa Skelego. No i to jest właściwie duże zagrożenie, największe dla koszykarzy Anwilu. Te częste faule.
Tutaj ten blok prawidłowy, mimo że faulował Skele, ale prawidłowo miał jeszcze prawo blokować piłkę lecącą do kosza. Andruszka to też uczynił. Stąd tylko dwa rzuty wolne dla Markowicza.
Skele faulował po raz trzeci, a więc szybko przeprowadził zmianę Andrzej Urlep. Zamiast Skelego z powrotem na parkiecie Jeff Nordgaard. A tutaj trafia Dragan Markowicz.
Markowicz, to są pierwsze punkty tego gracza w dzisiejszym meczu. Pacesas. Wysoko wyszedł do pomocy Żidek i właśnie teraz musiał szybko do Boczewskiego wracać. Zgubiona piłka przez Boczewskiego.
Ale dużo wcześniej, gdyby zauważył Pacesas Boczewskiego, który był sam niepilnowany pod koszem, to mogły być punkty z tej akcji dla Anwilu. Vrankowicz, Jagodnik, Markowicz. Tym razem przewinienie obrońcy. Agresywna obrona i to są jej koszty. Duszan Boczewski odpychał zawodnika, którego pilnował i będziemy mieli znowu rzuty wolne.
Drugie przewinienie Boczewskiego. Na razie po stronie Anwilu najbardziej zagrożeni to Skele i Lang. Trzy faule na ich koncie. Dużo, z pewnością dużo będzie rzutów wolnych przez całe dzisiejsze spotkanie. Ta mocna, agresywna obrona powoduje, że jest wiele przewinień.
Josip Vrankowicz i dzięki tym dwóm celnym rzutom 32 punkty Prokomu, 36 Anwilu. Opanowali, tak się wydaje, sytuację koszykarze z Sopotu. Zmniejszyli nieco stratę. Pozostają w grze.
Norgard.
Nordgaard. Łatwe minięcie Nordgarda i faul Jerzego Żidka.
No, nie patyczkował się tutaj Czech. Zdawał sobie sprawę, że jak dopuści do rzutu, będzie groźnie. Mocny, zdecydowany faul. Przeprasza teraz Norgarda. A my widzieliśmy jeszcze raz właśnie tę akcję.
No, zdawał sobie również z tego sprawę, że nie popełnił do tej pory ani jednego przewinienia, a więc to dopiero pierwszy faul, właściwie jedyna konsekwencja to te punkty Nordgarda. 38-32. Prowadzenie Anwilu Włocławek, 3 minuty 16 sekund do końca drugiej kwarty.
Markowicz, Jagodnik, Vrankowicz. Sam.
Przewinienie tym razem Tomasa Paczesasa. Zahaczał kolanem, co pokazał sędzia Włodkowski. I Vrankowicz znowu na linii rzutów wolnych. Pacesas także wiele nie faulował, to jest zmiana w porównaniu z poprzednim meczem. Tam opuścił parkiet za 5 przewinień.
Dobrze, to jest kolejny atak drużyny Prokomu Trefla, który jest indywidualną akcją.
Tyle mają szczęścia Sopocianie, że ich rywale więcej niż 4 faule, stąd rzuty po każdym przewinieniu popełnionym w obronie przez graczy Anwilu.
38-34. Wrankowicz wczuł się w rolę lidera zespołu. To po jego akcjach są te kolejne rzuty wolne, a teraz Paczesas, a więc lider z drugiej strony.
W pierwszej kwarcie bohaterem dla Anwilu był Boczewski, teraz Pacesas. Kolejna mocna zasłona od Żidka, tutaj na środku boiska leży Pluta, ale już podniósł się i walczy z Markowiciem.
Była to zasłona bardzo twarda, ale nie ruchoma. Tutaj Markowicz wygrał rywalizację z Andrzejem Plutą. No, sponiewierany nieco rozgrywający Anwilu. Proszę spojrzeć, jeszcze raz ta akcja. Łatwe punkty Markowicza. Liczył na faul ofensywny Andrzej Pluta.
I znowu Pacesas do Pluty. Faulowany Andrzej Pluta, będą rzuty. Przewinienie było oczywiste. W powietrzu zepchnięty rzucający gracz. 2 minuty 19 sekund do zakończenia drugiej kwarty. Andrzej Pluta. O, jest to wydarzenie, proszę Państwa. 14 na 14 do tej pory. Pierwszy niecelny rzut w finale Andrzeja Pluty. Ale szybko się poprawia.
41-36 dla Anwilu. Cały czas mają inicjatywę gracze z Włocławka. Oni wydają się dyktować warunki, ciągle utrzymują prowadzenie. Boczewski atakuje Żidka. Teraz Andruszka przy Jagodniku. Jagodnik uwolnił się, zdobył 2 punkty.
To odejście na lewą stronę i potem jednak rzut z prawej ręki. Niby łatwy wydawałoby się do zatrzymania, ale bardzo często trafia Jagodnik. Teraz otoczony przez dwójkę graczy Prokomu Trefla, nie trafia Norgard.
Krzykała z Markowiciem. Nie ma Joe McNulla od dłuższej chwili na parkiecie. Cały czas Jiří Żidek, który nieźle sobie radzi. Teraz także uwolnił się spod opieki i zdobył 2 punkty.
No i trener Andrzej Urlep, widząc, że już cała ta przewaga została praktycznie zlikwidowana przez koszykarzy Prokomu. 41-40, jeden punkt przewagi tylko gospodarzy i trener Andrzej Urlep poprosił o czas.
Trzeba przyznać, że trudne zadanie przed sędziami, przed Markiem Ćmikiewiczem i Dariuszem Włodkowskim. Trudne zwłaszcza jeśli chodzi o ustalenie pułapu, poniżej którego już nie wolno absolutnie puścić gry. Pułapu przewinień, pułapu ostrości w grze.
No i rzeczywiście ta pierwsza kwarta była taka właśnie, ustalanie trwało. Zawodnicy obu zespołów próbowali, jak gdyby oni próbowali ustawić pewną właśnie sposób gry, sposób oceny tej gry, gry faul.
Ale ta druga kwarta już jest spokojniejsza, nie ma tych zatargów między sędziami i koszykarzami.
No nie ma cały czas na Dariusa Maskoliunasa, który chyba ma największe pretensje do sędziów za to, że musiał już tak wcześnie siąść na ławce rezerwowych. Wprawdzie ma jeszcze jeden faul w zanadrzu, jeszcze może wrócić na parkiet, no ale jest bardzo rozgoryczony. To widać było podczas jednej z przerw w grze, kiedy jeszcze ruszył z pretensjami w kierunku sędziego. Wznawiamy grę.
O, widzimy, trenerzy również swoje na sędziach tutaj swoją presję wywierają. Widzieliśmy przed momentem, jak trener Andrzej Urlep pokazywał, że tam przy każdym wejściu niemal widziałby przewinienie koszykarzy Prokomu, ale podobnie również zachowuje się trener kijewski. Norgard po raz kolejny nie trafia.
Tym razem nie było przy nim obrońcy, a więc z czystej pozycji spudłował Jeff Nordgaard. Jagodnik, tutaj 3 punkty. Za linii 6,25 rzucał, wydawało się nawet, że był faulowany, ale puścili sędziowie grę. W odpowiedzi Andrzej Pluta właśnie za 3.
Drugi celny rzut za 3 Andrzeja Pluty. Tak rozpoczął swój dzisiejszy występ w drugiej kwarcie. I tak w tej chwili na minutę do końca. 44-40. Krzykała i Pluta. Dwójka Polaków na parkiecie. Pozostali, no, nie licząc tych naturalizowanych, to obcokrajowcy. Brankowicz znakomicie.
Brankowicz, cudownie, cudownie. Widać było, że w tej akcji odpuścił nieco, dał piłkę Krzykale, uciekł gdzieś tam do rogu, ale wyszedł pod kosz, dostał podanie i proszę, jakie wykorzystał.
Ostatnie pół minuty przed nami drugiej kwarty. Paczesas. Norgard.
Nordgaard.
Dwie nieudane akcje. Trzecia kolejna, trzeci rzut kapitana Anwilu Włocławek. I tę ostatnią akcję w drugiej kwarcie mają gracze Prokomu Trefla.
Brankowicz, on w tym bardzo ważnym momencie wziął na siebie rozegranie akcji.
Izolacja, ustawienie na końcowej linii czwórki graczy Prokomu. Jagodnik, który rzuca bardzo skutecznie i wiedział o tym Brankowicz, że idzie, idzie rzeczywiście Jagodnikowi w tych ostatnich sekundach drugiej kwarty. Jeszcze jedna piłka do Jagodnika i znakomicie, znakomicie dla widowiska, znakomicie dla tego finału. Po pierwszej połowie, po dwóch kwartach mamy remis 44-44.
Kapitalne widowisko, wrócili w komplecie do gry zawodnicy Prokomu Trefla po 44, a więc wszystko rozpoczyna się niejako na nowo. Uspokajają się wzajemnie, bo mówiłem, że byli niesłychanie pobudzeni przed meczem. Może również wynikiem tego pobudzenia były 4 faule Maskoliunasa. Nieco niezadowolony Andrzej Urlep, nie udało się, mimo że rosło już prowadzenie Anwilu, utrzymać tej przewagi. No ale przed nami jeszcze przecież dwie kwarty spotkania, jeszcze odprawa techniczna w szatniach i pewnie dalej będzie tak wspaniała walka. Prokom, no Osłabiony brakiem Maskoliunasa, bez Drubarego, który nic absolutnie nie wnosił do gry. Radzi sobie, widać, że Krzykała z Vrankowiciem na razie utrzymują ten ciężar, że potrafią sprostać odpowiedzialności. No i tylko jest kwestia taka, jak są przygotowani kondycyjnie. Prezes Polskiej Ligi Koszykówki, pan Janusz Wierzbowski, przed naszą kamerą, prosimy bardzo.
Panie prezesie, komu kibicuje prezes Polskiej Ligi Koszykówki w tym zaciętym finale?
Moje serce jest rozdarte na dwie części. Obie drużyny zasłużyły na ten finał i obie drużyny zasłużyły na to, żeby być mistrzem Polski. Jest to jeden z najlepszych finałów w ostatnich latach.
No właśnie, wszyscy twierdzą, że takich emocji w finale PLK nie było już dawno. Jak pan sądzi, z czego to wynika?
Przede wszystkim w obu klubach skompletowano bardzo dobre zespoły. I proszę pamiętać o tym, że w ogóle od półfinału rywalizacja w Polskiej Lidze Koszykówki jest naprawdę bardzo emocjonująca i dostarcza kibicom bardzo dużo emocji.
No właśnie, tych emocji nie brakuje nadal w szóstym meczu. Wiadomo, Prokom gra o wszystko, o to, aby zostać w rywalizacji, Anwil, o to, żeby już dziś zapewnić sobie tytuł mistrza Polski i nadal sprawa jest nierozstrzygnięta. Tego się chyba nie da wyreżyserować.
Ja myślę, że najlepszy scenarzysta by nie napisał takiego scenariuszu. Mamy trochę horror sportowy, ale w takim dobrym słowa tego znaczeniu. I ja osobiście chciałbym, żeby był siódmy mecz, dlatego że po prostu to są wielkie emocje i bardzo dobre są te finały. Mówię na przestrzeni.